Dzień dobry w Na Zdrowie TV, w salonie Beauty Tomasz Słodki, witam Was bardzo serdecznie, a w studiu Beata Palma.
Dzień dobry, witam Was serdecznie.
Kłaniam się, właścicielka gabinetu kosmetologii interdyscyplinarnej La Vie. Dzisiaj troszkę porozmawiamy o pewnej barierze hydrolipidowej, tak się to dokładnie nazywa.
Dokładnie tak.
Co to w ogóle jest?
Tak jak sama nazwa też nam wskazuje, jest hydrolipidy, tak? Czyli warstwa, która jest wodna i ta tłuszczowa. I to jest taka magiczna warstwa, która znajduje się w warstwie rogowej naszego naskórka, pomiędzy tymi komórkami, dzięki czemu substancje z zewnątrz jakby nie dostają się do wnętrza naszej skóry, tak?
I to jak spojrzymy na naszą skórę, to gdzie to jest? Tutaj, tak?
Tak, to dokładnie jest między tymi komórkami warstwy rogowej, którą widzimy.
Wszędzie?
I dzięki temu ta wilgoć z naszej skóry, z naszego organizmu, z zewnątrz, z środka nie paruje nadmiernie do środowiska, tak? Bo rzeczywiście dzięki temu ta skóra jest elastyczna, gładka, jędrna również. Ale jednocześnie też warto zaznaczyć, że ta bariera hydrolipidowa jest częścią bariery ochronnej naszej skóry, tak? I dzięki niej, kiedy ona jest odpowiednia, zbilansowana, to rzeczywiście te czynniki zewnętrzne też nam nie szkodzą, tak? Czyli właśnie mróz, wiatr, prawda? Wysoka temperatura również, bariera ochronna, z której też między czynnikiem też jest ta bariera hydrolipidowa, też wpływa na zdrowie skóry i jej odporność również na słońce, tak? Na substancje chemiczne, to, że myjemy detergentem dłonie, prawda? Gdzie ma wysokie pH, od razu nie mamy natychmiastowego przesuszenia i tej skóry niewióry, dopiero kiedy ta pielęgnacja jest nieodpowiednia, prawda?
O.
Możemy tutaj mieć różne zaburzenia, ale bariera hydrolipidowa jest częścią bariery ochronnej skóry.
A jakie czynniki najczęściej niszczą tę barierę?
Często, bardzo często bym powiedziała, niewłaściwa też pielęgnacja, zbyt agresywna, zbyt częste mycie tej skóry, często wykonywane peelingi na skórze, tak? Więc też bardzo będą tutaj zaburzać. Również nieodpowiednie kosmetyki dobrane nieodpowiednio do skóry również mogą nam tutaj tą barierę zepsuć po prostu. Ale również właśnie często używanie na przykład też kosmetyków czasami przeterminowanych, prawda? Bo na kosmetykach jest słoiczek i ile czasu po otwarciu powinien być użytkowany.
Tak.
Nie każdy na to zwraca uwagę. Nie piszemy w warunkach domowych daty otwarcia tego kosmetyku. Więc faktycznie takie rzeczy też mogą wpłynąć na właśnie takie różne reakcje w skórze i również wpłynąć na zaburzenie tej bariery hydrolipidowej. Ale przede wszystkim właśnie jeszcze gorące kąpiele, zimne kąpiele, właśnie ten wiatr, mróz, o czym też wspomniałam, i te detergenty.
Brzmi przerażająco, bym powiedział, bo dopiero teraz zaczynam sobie uświadamiać i przypominać, jak na przykład, nie wiem, myję różne rzeczy w domu i bez rękawiczek, to tak, wiesz, teraz sobie pomyślałem, kurczę, ile razy takich, no dzieje się, jest taka sucha, nieprzyjemna, niefajna.
Dokładnie. I co się dzieje później z tą skórą, prawda? Dokładnie.
A powiedz w takim razie, czy są jakieś objawy poza właśnie tym, że ona jest taka sucha i niefajna, które mogą nam pokazać, że ta bariera została w jakiś sposób naruszona?
Oczywiście, to jest nawet taki dyskomfort tej skóry, prawda? Oprócz tego, że ta skóra z zaburzoną barierą hydrolipidową w początkowych fazach, ona jest napięta, ściągnięta, czujemy dyskomfort po umyciu na przykład wodą, tak? Ona właśnie się ciągnie, ściągnie. Klientki czasami mówią, że one czują, że ta skóra zaraz pęknie, tak? Więc to też jest taki już silny objaw tego zaburzenia bariery ochronnej. Również takie łuszczenie się tej skóry, że ona jest taka matowa, sucha, swędząca, często właśnie reaktywna, zaczerwieniona również, tak? To w początkowych. Najfajniej jest zrobić test samemu w domu, umyć skórę produktem do mycia i nie nakładać żadnego kosmetyku. I zobaczyć, jak ta skóra, jak ją czujemy. Pierwsza godzina po umyciu, tak? Czy ona rzeczywiście bardzo ciągnie, ale za godzinę już jest dobrze, no to jest znak, że rzeczywiście ta bariera jest w takim umiarkowanym stopniu zaburzona, ale jak czasami klientki przychodzą po 12 godzinach od umycia skóry i nadal czują, że ta skóra jest taka spierzchnięta, sucha, więc to już jest znak, że ta skóra, ta bariera hydrolipidowa jest taka w wysokim stopniu zaburzona. Więc fajny test, wystarczy umyć skórę i poczuć ją, zastanowić się, jak ona się czuje, bez nakładania kremu.
A jak w warunkach domowych w takim razie poradzić sobie z taką zniszczoną barierą? Czy możemy używać jakichś kosmetyków, które rzeczywiście nam pomogą?
Jeśli mamy umiarkowanie zaburzoną tą barierę hydrolipidową, rzeczywiście kosmetyki są bardzo istotne w odbudowie jej, tak? Więc rzeczywiście bardziej tu się sprawdzają kremy o takich bogatej konsystencji, takie tłuste. Ale to jest do momentu takiego, taka szybka reakcja na tą skórę, żeby ona szybko się zregenerowała, tak? Czyli znowu to ceramidy, cholesterol, nawet masło shea fajnie się będzie sprawdzało, lanolina również, tak? Więc tutaj substancje takie mocno nawilżające, okluzyjne, które zapobiegną rzeczywiście odparowaniu nadmiernemu wilgoci z naskórka i ochroni właśnie, pomoże odbudowę tej bariery hydrolipidowej. Ale warto zaznaczyć, że kosmetyki takie właśnie tutaj odbudowujące nie stosujemy długoterminowo, bo znowu co za dużo to niezdrowo, więc długoterminowo używanie takich okluzyjnych kosmetyków spowoduje ponownie rozregulowanie procesów właśnie tutaj biochemicznych i takich fizjologicznych w skórze, że ona przestanie sama dbać o utrzymanie tej wody, tak? Więc krótkoterminowo rzeczywiście fajnie jest na noc nałożyć kosmetyk taki regenerujący, odbudowujący, a w ciągu dnia trochę coś lżejszego, bardziej kojącego.
To na zakończenie, bo wiem, że jesteś miłośniczką aktywnych kosmetyków. Powiedz, jakie aktywne kosmetyki można by było używać, żeby sobie poradzić z tą regeneracją.
To tak jak wspomniałam, tutaj jeżeli chodzi o kosmetyki właśnie na noc, fajnie się sprawdzi, tutaj ceramidy się sprawdzą, ale w niskim stężeniu, cholesterol, skwalan, fosfolipidy również, ale również w ciągu dnia fajnie sięgnąć po beta-glukany, pantenol, takie substancje właśnie również nawilżające. I żeby odbudować tę barierę, potrzebujemy i tych tłuszczy, i tych nawilżaczy, tak? Znowu bariera hydrolipidowa. I tak samo w kosmetykach, w tej pielęgnacji musimy tych dwóch czynników dostarczyć skórze, żeby ona odbudowała swoją barierę ochronną.
Ja się już pogubiłem. Chyba wolałbym do ciebie przyjść, żebyś zerknęła na moją skórę fachowym okiem i później zapisała mi po prostu, co mam kupić i tak by było chyba najlepiej.
Zapraszam serdecznie.
To odsyłamy i zapraszamy. Adres strony, Instagram.
Instagram kosmetologia.palma, strona www.beatapalma, kosmetologia.pl. Zapraszam.
Zapraszamy i odsyłamy. Właścicielka gabinetu kosmetologii interdyscyplinarnej La Vie, Beata Palma, była moją i Państwa gościnią. Przypominamy też, że z bliznami, gdyby ktoś sobie nie radził albo miał blizny i chciał nad nimi popracować, także bolące blizny, rozumiem, tak? Bo są też takie.
Również takie ciągnące, bolące, przyrostowe, zanikowe, tak naprawdę rzeczywiście każda blizna weryfikuje też sposób pracy, tak? Więc to trzeba rzeczywiście wiedzieć, z jaką blizną mamy do czynienia, żeby podejść do pracy z tą blizną świadomie i żeby rzeczywiście pomóc klientom. Zdarzają się przypadki, że te blizny rzeczywiście od 30 lat ciągnie, boli, jest tkliwa. Kobiety mają problem na przykład na kolana po operacji założyć rajstopy, tak? Bo to boli, mimo że operacja była 30 lat temu. Wystarczą czasami dwa zabiegi i ta tkliwość naprawdę ustępuje, więc naprawdę rzeczywiście można sobie poradzić i warto.
Tak, można sobie z tym poradzić. No to odsyłamy i zapraszamy. La Vie. Bardzo dziękuję.
Lawi, zapraszam.
Tomasz Słodki, do usłyszenia.